Witajcie w dziesiątym odcinku kariery Escobara w F jeden. W tym odcinku zobaczycie rywalizację na torze Magny-Cours w ramach Grand Prix Francji. Ale zanim do tego dojdzie, czas na pytania do Miguela.
Drogi panie Escobarze, jakie ma pan odczucia po Grand Prix U S A?
I will not say anything about this race because it did not take place for me. I hope that such a situation will not happen again because it might have knocked us off the beat.
drugiego lipca dwa tysiące piątego kwalifikacje do Grand Prix Francji. trzeciego lipca dwa tysiące piątego wyścig o Grand Prix Francji. Dziesiąta runda Mistrzostw Świata Formuły jeden w sezonie dwa tysiące piątym przypada na Grand Prix Francji. Na relację z rywalizacji dwudziestu najlepszych kierowców świata na torze Magny-Cours położonym w malowniczej miejscowości Nevers pomiędzy Lyonem a Paryżem zapraszają Państwa i Andrzej Kniejowczyk.
Mikołaj Jastrząb.
Perem Państwa, przyjrzyjmy się ustawieniu na starcie. Pole position dla Michaela Schumachera, zwycięzcy trzech z pięciu ostatnich wyścigów na tym torze w ostatnich latach, oraz zwycięzcy kuriozalnego Grand Prix U S A, o którym żaden fan królowej sportów motorowych nie chce słyszeć. Z drugiego pola ruszy Mark Webber z Williams B M W.
Trzeci ruszy lider Mistrzostw Świata, Miguel Escobar, który przed wyścigiem podkreślał, że Grand Prix U S A mogło wybić niektórych kierowców z rytmu, zanim ruszy jego bezpośredni rywal w klasyfikacji generalnej, Jacques Villeneuve z Saubera.
Dalej Button, Heidfeld, Fisichella, Karthikeyan, Albers i Montoya, który się popisał brawurową jazdą podczas Grand Prix Kanady, które ukończył drugi startując z ostatniego pola.
Dalej Alonso, Ralf Schumacher, Barrichello, Raikkonen, Sato, Monteiro, Trulli, Friesacher, Massa i stawkę zamyka Szkot David Coulthard z Red Bulla.
Perem państwa, mamy dziesiąty wyścig w sezonie, do tej pory sześć wygranych ma Escobar, po jednej Raikkonen, Button i ostatnio Michael Schumacher. Czy ktoś spoza wymienionych dżentelmenów zdoła wygrać Grand Prix Francji? Startujemy już za chwilę. Perem państwa, już zgasły światełka, pierwsza dwójka bez zmian.
A co tam się dzieje? To Nick Heidfeld, koniec wyścigu. Koniec wyścigu dla Nicka Heidfelda. Zobaczmy powtórki.
Heidfeld próbował wyprzedzić Escobara, ale prawdopodobnie przyhaczył o bolid i to go wprowadziło w poślizg. Walka na zakręcie między Schumacherem a Webberem, blisko się tam trzyma Escobar.
Pierwsza piątka Webber, Schumacher, Escobar, Villeneuve i Button.
Będzie atak Escobara na zakręcie, a i nieudana próba, ale brawa zachęci. Schumacher i Webber zjeżdżają na dotankowanie, a Escobar zostaje liderem wyścigu. Ralf Schumacher atakuje Montoyę w walce o dziesiąte miejsce i robi to skutecznie. Podczas Grand Prix Kanady wspominaliśmy o plotce, według której B M W miało wykupić zespół Saubera. A więc okazuje się, proszę Państwa, że plotki okazały się prawdziwe i dwudziestego drugiego czerwca, czyli trzy dni po farsie w U S A, odbyło się spotkanie, na którym doszło do transakcji. Będziemy mieli zatem w Formule jeden zespół fabryczny, którego składu kierowców jeszcze nie znamy. Zjeżdża nareszcie Escobar na dotankowanie, oznacza to, że prowadzenie w wyścigu obejmie lada moment Michael Schumacher, prawdopodobnie na drugie miejsce awansuje Jacques Villeneuve. Wyjeżdża Escobar z boksów, ciekawe na którym miejscu. Trzecie miejsce dla Escobara, za nim w szaleńczej pogoni Mark Webber, przed nim Jacques Villeneuve i Schumacher. Próbuje zaatakować Webber, jednak Kolumbijczyk się broni, może na zakręcie spróbuje Australijczyk.
Kuriozalna sytuacja, Webber goni Escobara, a Webbera goni bolid Ferrari Rubensa Barrichello. Winolefy w boksach, będzie pogoń Escobara za Schumim. Mamy kolejny odcinek walki strategicznej Ferrari i Red Bulla, zjeżdża Schumacher, nie wyjedzie szybko, zatem znowu Escobar będzie na prowadzeniu, ciekawe jak sytuacja się rozwinie.
Tam jeszcze widzimy Marka Webbera, który melduje się u mechaników.
Melduje się Escobar na dotankowaniu, to już chyba ostatnia wizyta, teraz Red Bull czekają na ruch Ferrari, bo raczej Escobar już dojedzie na tym baku do końca, osiem okrążeń do końca wyścigu o Grand Prix Francji.
Guys, it's not good, my brakes is gone, repeat, my brakes is totally gone.
Try to finish, it's only two laps, it's only two laps, we still can win it. Go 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 go, Schumacher, it's in the pits, hurry up.
Niesamowity ciąg zdarzeń, proszę Państwa. Ferrari nie odrobiło lekcji, jaką dostało podczas rundy na Nürburgringu i po raz kolejny stracili zwycięstwo na ostatnim okrążeniu. Poczekajmy jednak z osądem, ponieważ Miguel Escobar zgłaszał kilka okrążeń temu problem z hamulcami, więc kwestia triumfu nadal jest otwarta.
Zbliża się Schumacher na półtorej sekundy, ale to już mu nic nie da. Ostatnia szykana i Miguel Escobar zwycięża szalony wyścig o Grand Prix Francji.
Yeah boy, you did it, you won the French Grand Prix, bravo, we are so proud.
Usłyszeliśmy Team Radio Red Bulla, cieszą się ze zwycięstwa. Drugie miejsce w wyścigu zajmuje Michael Schumacher. Po raz kolejny Ferrari zawiodło z pit-stopami.
Trzeci stopień podium należy się Markowi Webberowi z B M W Williams, zdołał udźwignąć presję, czwarty Rubens Barrichello, piąty Jacques Villeneuve, szósty Jenson Button, siódmy Kimi Raikkonen, a punktowana ósemkę zamyka Juan Pablo Montoya z McLarena.
Proszę Państwa, cóż to był za wyścig pełen zwrotów akcji, ale to już niestety koniec naszej transmisji. Zapraszamy Państwa na kolejne Grand Prix, które odbędzie się w Wielkiej Brytanii, a żegnają się z Państwem i Andrzej Kniejowczyk.
Mikołaj Jastrząb.
Do zobaczenia. Klasyfikacja generalna po Grand Prix Francji prezentuje się następująco. W tym odcinku to by było na tyle, w następnym odcinku zobaczycie relację z wyścigu na Silverstone w ramach Grand Prix Wielkiej Brytanii. Zadawajcie pytania Miguelowi. Odmeldowuje się ja, czyli Driver.